Najlepsze okazje cenowe. TV Okazje.
Parownica. Prasuje, dezynfekuje i odświeża każdy rodzaj materiału, bez ryzyka przypalenia i zniszczenia tkaniny. W dowolnym miejscu, bez wyciągania ciężkiej deski do prasowania. O czym mowa? O tej wyjątkowej parownicy. Dlaczego jest tak skuteczna? Posłuchajcie.
Parownica, ta parownica tak wydajna, zwróćcie Państwo uwagę, usuwa zagniecenia w kilka chwil, bez konieczności wyciągania ciężkiej deski do prasowania, bez ryzyka przypalenia, nawet tego typu cienkie materiały, żaboty, kokardy, tylko i wyłącznie para wodna, ale silny wyrzut pary wodnej, aż 25 gramów, sprawia, że wszelkiego rodzaju zagniecenia są usuwane. Marcin, pozwolisz, że jeżeli mogę Cię prosić o zabranie. Taki sweter byłby bardzo trudny w prasowaniu, a tutaj przejeżdżam tą parownicą. Zwróćcie Państwo uwagę, że stopa jest również bardzo szeroka i tym właśnie między innymi różni się ta parownica od innych parownic dostępnych na rynku.
No właśnie, Kasiu, bo ja mam takie wrażenie, że jest sporo na rynku podobnych urządzeń. I powiedz, w czym jeszcze nasza parownica jest wyjątkowa?
Przede wszystkim bardzo silny wyrzut pary, aż 25 gramów pary na minutę. Powiem Ci, że topowe marki mają tej pary o wiele mniej. I zobacz, kilka ruchów przejeżdżam i jaki efekt przed i efekt po. Bardzo trudno byłoby wyprasować mi taki sweter za pomocą zwykłego żelazka.
No właśnie, jak mamy tutaj porównanie, najlepiej widać, prawda? Efekt przed i po.
Tak.
No i ja powiem jedno, szanowni państwo. Gdyby te ubrania potrafiły mówić, <laughs> jestem przekonany, żeby nam podziękowały, że traktujemy ich parownicą, a nie tradycyjnym żelazkiem. No i też informacja dla panów. Panowie, koniec wymówek, <laughs> że w żelazku nie wiem, jak ustawić temperaturę, że nie wiem, jak deskę rozstawić. Praca z tą parownicą jest naprawdę idealnie prosta.
I nieważne, czy to jest ubranie z jedwabiu, z wiskozy, z bawełny, z poliestru, nawet kaszmiru, czy dżinsu grubego, czy lnu, parownica świetnie sobie poradzi. I zobacz, co byś zrobił w przypadku tutaj takiej eko skóry? Jak ją wyprasować?
Bym miał ogromny problem.
Ogromny problem, a i nie dość, że stopa żelazka może się zniszczyć, to też ubranie może się zniszczyć, więc nie tylko prasowanie, ale również odświeżanie może pewnego rodzaju sukienki albo płaszcze wisiały długo w szafie i chcemy pozbyć się tych nieprzyjemnych zapachów, również parownica świetnie się sprawdzi.
Poza tym, wiesz co, Kasiu, ja widzę jeszcze jeden problem, że ubrania prasowane tradycyjnym żelazkiem bardzo często wyświecają się. Taki efekt świecenia jest.
No, spodnie męskie, ja powiem Ci, że nie jedne zniszczyłam.
I zobacz, nawet takie odświeżanie takiego grubego, wełnianego swetra, który chcemy wyjąć na przykład na sezon zimowy.
Po pierwsze, ten sweter nie jest zagnieciony. Po drugie, nawet jeżeli przeleżał w szafie kilka tygodni albo kilka miesięcy, to ta parownica wywabia z niego ten nieprzyjemny zapach, który zwykle ubrania mają, kiedy gdzieś tam w ścisku w tej szafie przez kilka tygodni albo miesięcy leżą.
I tak, i nie mamy tutaj żadnego żelazka, nie mamy deski do prasowania. I zobacz, jak trudno byłoby odświeżyć i wyprasować taką męską marynarkę. Tylko i wyłącznie wieszak. Możemy powiesić na drzwiach, możemy powiesić w naszej garderobie. Parownica i ona jest też bardzo lekka, ale z drugiej strony posiada bardzo duży zbiornik na wodę, aż 250 ml. On pozwala na wyprasowanie naprawdę dużej ilości ubrań i tym właśnie też się różni nasza parownica od innych parownic. Prasuje, dezynfekuje i odświeża, a dodatkowo jeszcze ta ergonomiczna rączka pozwala na pewne trzymanie parownicy i prasowanie w każdej sytuacji.
No właśnie, bo dzięki tej poręczności parownicy ona prasuje doskonale nie tylko ubrania, ale na przykład firany i zasłony, które, no sama wiesz, ile jest problemu, żeby uprasować firankę albo zasłonkę za pomocą tradycyjnego żelazka.
Dokładnie tak. Możemy powiesić nawet mokre zasłony na karniszu. Powiem Ci szczerze, że moja mama zawsze używała stołu wielkiego. Było rozkładanie koca, potem prześcieradła i na końcu właśnie zasłony. Tutaj można powiesić i bezpośrednio na karniszu prasować. Jeżeli mogę Ci powiedzieć tutaj o rozłożenie, zwróćcie Państwo uwagę, jak szybko parownica usuwa zagniecenia nawet z takiej grubej bawełny męskiej koszuli.
Mhm.
Tak jak powiedziałeś, panowie, nie ma już wymówek, oj nie ma.
Nie ma żadnej.
Ta wyjątkowo skuteczna parownica prasuje, dezynfekuje i odświeża. Możesz jej użyć nawet do tak delikatnych materiałów jak jedwab i kaszmir. Poradzi sobie także z grubym dżinsem czy tkaniną lnianą. Odświeży wełniane swetry i płaszcze. Zdezynfekuje zabawki, koce, poduszki, tapicerkę i nie tylko. Parownica ma moc 1200 W i duży zbiornik na wodę o pojemności 250 ml. Zapewnia silny wyrzut pary, a ergonomiczna konstrukcja to gwarancja higienicznie czystych i idealnie wyprasowanych ubrań. Nie czekaj, aż przypalisz coś swoim żelazkiem. Zadzwoń teraz lub wejdź na www.tvokazje.pl. W zestawie otrzymasz dozownik na wodę oraz dodatkową nakładkę do czyszczenia z welurem i szczotką. A to wszystko wyślemy do Ciebie w 48 godzin. Pamiętaj, że TV Okazje to zupełnie nowa jakość telezakupów. Sprawdź nas i zadzwoń teraz.
Najlepsze okazje cenowe. TV Okazje.